Przedstawiamy Państwu wysoce wydajną myjnię parową Fortador powered by Lamborghini, model Pro S, do zastosowania podczas dezynfekcji. Zapewnij swoim pracownikom oraz klientom czyste i sterylne środowisko w Twojej firmie. Myjnia parowa Fortador pozwala na dogłębne wyczyszczenie każdej powierzchni, połączone z dezynfekcją. Standardowo wbudowana aplikacja preparatu do dezynfekcji urządzenia wraz z parą na gorąco przyspieszy czyszczenie i zwiększy wydajność całego procesu. Temperatura pary do stu dwudziestu stopni Celsjusza z ciśnieniem roboczym dochodzącym do szesnastu bar zabija bezwzględnie wszelkie wirusy, bakterie, zarazki oraz grzyby. Usuniesz nieprzyjemne zapachy nie tylko w pomieszczeniach, ale również z powietrza w obiekcie, gdzie zabieg jest przeprowadzany. Urządzenie Fortador zostało jako nieliczne rekomendowane przez Sanepid, Państwową Inspekcję Sanitarno-Epidemiologiczną, co potwierdzono odpowiednim certyfikatem dołączonym do każdego urządzenia. Liczne zastosowania pozwalają również na sterylizowanie parą aparatury do terapii oddechowej bądź medyczno-ratowniczej.
Dezynfekcja parą używana jest również w stacjonarnych placówkach opieki zdrowotnej. Niezastąpiona do odkażania odpadów mikrobiologicznych, wózków, noszy karetek medycznych. Ze wszystkich dostępnych metod dezynfekcji metoda termiczno-parowa w postaci nasyconej pary wodnej wzbogaconej o dezynfektant pod ciśnieniem jest najczęściej stosowana i najbardziej niezawodna. Dwa węże pozwalają na pracę jednocześnie dwóch operatorów na odcinku dwudziestu metrów. Sterylizacja parowa jest nietoksyczna, niedroga, szybko bakteriobójcza, stosowana w trakcie przebywania postronnego personelu czy klientów. Rozszerz swoją działalność na inne branże i bądź w pełni niezależny. Dołącz do sukcesu użytkowników maszyn i produktów Fortador. Mobilność myjni parowej Fortador Pro S pozwala dostarczyć usługę dezynfekcji klientom z różnych miejsc i wszystkich branż, niezależnie od ich lokalizacji. Możemy z łatwością wykonać zabieg dezynfekcji parowej w biurach, magazynach, liniach produkcyjnych, szpitalach, hotelach, restauracjach, fitness klubach, pływalniach, obiektach branży spożywczej, prywatnych domach i mieszkaniach. Ponadto z usług tego typu chętnie korzystają firmy obsługujące transport publiczny, transport samochodowy, morski i powietrzny, karetek pogotowia i wielu innych. Maszyny produkowane są w Polsce zgodnie z normami i standardami C E, Lamborghini Calore Clima, TÜV Nord, Florida A S, U L C A N U S. Po więcej informacji zapraszamy na stronę internetową w w w kropka fortador kropka com.